Miałem piątek 13, czyli się skaleczyłem. Jechałem autobusem. Musiałem mieć nogę wyprostowaną. I czy może nic takiego poważnego mi się nie stało, ale jak starałem się jak najmniej nogę zginać, żeby rana mi się nie otworzyła, bo się w pracy skaleczyłem. No bo chciałem z palety wziąć dwie skrzynki z wodą mineralną szklaną i mi ten za bardzo wysunąłem i się ta skrzynka przewróciła i jedna butelka uderzyła o ziemię i wybuchła i no odłamek po prostu trafił mnie w nogę i zacząłem krwawić. Może no rana otwarta była, nie wiem, czy teraz jest, nie sprawdzam tak dokładnie, ale po prostu chcę na tę nogę uważać, no. Taki mój pechowy dzień.